Jednym z pomysłów, jaki pojawił się w Ministerstwie Pracy, było wyposażenie Państwowej Inspekcji Pracy w dużo większe kompetencje, tak aby urzędnik państwowy mógł decydować o tym, jaka ma być umowa między pracodawcą a pracobiorcą. No, warunek takiej wersji skrajnej, bez pytania o zgodę i akceptację i pracodawcy, i pracobiorcy. Ja uważam, i tu, no tu różnię się w poglądach w tej kwestii, że jakby przesadna władza dla urzędników, którzy będą decydowali o tym, jak się kto zatrudnia i znaczy byłaby bardzo destrukcyjna dla bardzo wielu firm i mogłaby także oznaczać utratę pracy dla wielu ludzi. Tak wynika z mojej analizy. I tak, i dlatego no, w sposób bardzo twardy i z uzasadnionymi emocjami o tym mówiłem i tłumaczyłem paniom i panom ministrom, dlaczego widzę ryzyka z tym związane i podjąłem decyzję, żeby nie kontynuować pracy nad tego typu reformą. Także sprawę uważam z mojego punktu widzenia za zamkniętą.
Polub, skomentuj, udostępnij.